Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w Ogrodzie Światła i zapraszam na prognozę z kart Tarota na grudzień. Jak wiecie, wraz z grudniowymi energiami do naszego życia powraca światło, które z upływem kolejnych zimowych miesięcy będzie coraz jaśniejsze i co za tym idzie silniejsze. Przyniesie nam ono więcej optymizmu na co dzień, sprawi również, że na powrót z nadzieją spojrzymy w przyszłość. Na tej drodze naszym przewodnikiem w tym miesiącu będzie Strzelec, znak zodiaku uosabiający entuzjazm i witalność. Jego ognista strzała wskaże nam kierunek zmian, a opiekujący się Strzelcem Jowisz zachęci do zawierzenia nadziei na przekór otaczającemu nas ciągle jeszcze mrokowi. Przełomowym momentem grudnia będzie oczywiście mające miejsce w trzeciej dekadzie zimowe przesilenie. Wtedy słońce wkroczy już do znaku Koziorożca, który z właściwą sobie praktycznością zaopiekuje się naszymi pomysłami i postanowieniami na nowy rok. Jakże ważny, bo jak pamiętacie, we wrześniu zainicjowaliśmy pierwszy rok nowego cyklu uniwersalnego i teraz jego wibracje już u każdego z Was, niezależnie w jakim roku osobistym jesteście, będą w pełni wpływać na transformację Waszej rzeczywistości. Więcej informacji na temat grudniowych energii zamieściłam jak zwykle w zakładce Społeczność, czyli w postach. Serdecznie zapraszam. No a teraz najwyższa pora zobaczyć, czym zamyka się dla Was w grudniu dwa tysiące dwudziesty piąty rok i jakie energie roku przyszłego zaczną się już w tym miesiącu manifestować. Drogie panny, witam serdecznie w końcówce roku kalendarzowego. Przed nami ostatni jego miesiąc, grudzień. Miesiąc szczególny, bo z każdym jego kolejnym dniem, tygodniem odradzać się będzie krok po kroku nasza chęć do życia. To zasługa energii Strzelca, która jest kwintesencją optymizmu i opiekującego się tym znakiem zodiaku Jowisza, przynoszącego nam nadzieję na lepsze jutro. I z tą intencją, kochani, wszelkiej pomyślności przełożyłam dla Was karty. Zobaczmy więc, co przynosi Wam grudzień, jaki cel, zadanie macie do sfinalizowania, a może wprost przeciwnie, do zainicjowania. Kochani, dokładnie, do zainicjowania. Chociaż niektóre z Was, drogie panny, będą te grudniowe wydarzenia postrzegać jako Zakończenie pewnego etapu. Ale moi drodzy, od początku mamy tu kartę osobową, a więc reprezentującą wasze zachowania, waszą perspektywę, wasz punkt widzenia. To jest oczywiście paź denarów, który trzyma w dłoni energię karty bramy, czyli właśnie tą wibrację zwiastującą, że coś, co jest dla was ważne, w tym miesiącu zacznie nabierać konkretnych kształtów, zacznie się stabilizować, ukorzeniać w waszym życiu. I dla jednych z was faktycznie będzie to coś do zainicjowania, bo w końcówce roku otrzymacie jakąś propozycję, pojawi się jakaś oczekiwana przez was możliwość, spotkacie się z jakąś ofertą albo na takiej płaszczyźnie związkowej, relacyjnej poznacie kogoś, kto faktycznie zacznie pełnić taką ważną rolę w waszym życiu. Dlaczego? Ponieważ jest to energia Ziemi, ponieważ jest to wasza energia, ponieważ są to właśnie materializacje w tym żywiole tego, czego szukacie, pragniecie, potrzebujecie. Ale tak jak wspomniałam, część z was po prostu te grudniowe wydarzenia będzie traktować jako swego rodzaju podsumowanie. W tym sensie, że dzieje się coś, do czego się przygotowywałyście, do czego dążyłyście, o co się starałyście. Bo w tej paziowej energii uczestniczyłyście, dajmy na to, w jakichś kursach, szkoleniach, czegoś się uczyłyście, właśnie z myślą, żeby otrzymać jakąś pracę, żeby otrzymać jakiś awans, żeby zmienić stanowisko. I to właśnie się zadzieje w tym miesiącu. Myślę, że jest to właśnie przez was oczekiwane. Spodziewacie się, że przed końcem roku kalendarzowego ktoś wywiąże się z danej wam obietnicy, z jakiegoś zobowiązania wobec was. No a jeżeli macie coś zaczynać w tym obszarze stricte materialnym, zawodowym, ten paź nam pokazuje, że robicie w tym kierunku pierwszy, ale jednak bardzo konkretny, namacalny krok. Możecie się też spodziewać, drogie panienki, że jeśli chodzi o tą płaszczyznę emocjonalną, też nie zabraknie wam powodów do zadowolenia, bo z jednej strony będziecie kończyć pewien etap.
zamykania jakichś spraw z przeszłości, finalizowania kwestii urzędowych, sądowych, dzięki któremu wraz z tym asem denarów możecie zacząć wreszcie nowy etap. Zamieszkać z nowym partnerem, partnerką, odciąć się od przeszłości. W energii pazia jest bowiem ukryty ten ogromny potencjał początku, nowych szans, możliwości, wyjścia z impasu, żeby na powrót spojrzeć z nadzieją w przyszłość. No i bardzo proszę wszystkie single, singielki, żebyście w grudniu nie zamykały się w czterech ścianach, żebyście wyszli, kochani, do ludzi, bo ta paziowo-denarowa energia pokazuje nam, że kogoś poznacie i nie będzie to przelotna znajomość. No dobrze, moi drodzy, spójrzmy, co nam się w takim razie do tego pazia dopowie, bo jest to bardzo pozytywny zwiastun, zarówno dla spraw stricte materialnych, jak ten denar, jak i właśnie konkretyzacji tego, co jest dla Was ważne pod względem emocjonalnym. I to niezależnie od tego, czy domykacie pewien etap, a czy też właśnie w grudniu go inicjujecie. W obydwu wypadkach przed Wami nowa podróż. No ale spójrzmy, co mamy przy tym paziu. Realizację Waszych marzeń, moi drodzy. To jest kielichowa dziewiątka, czyli właśnie karta spełnionych życzeń. Czyli zobaczcie, warto było do czegoś dążyć, warto było do czegoś się przygotowywać, nad czymś pracować, bo efekty, pokazuje nam Tarot, będą zgodne z Waszymi oczekiwaniami. Ale również warto się w tym miesiącu otworzyć na tą energię płynącą z otoczenia, bo to, co ona zainicjuje, przyniesie Wam szczęście, pomyślność, satysfakcję. Bardzo się cieszę, kochani. No to w takim razie musimy zapytać, jaka jest Twoja, droga panno, gotowość na tego rodzaju zmiany w tym miesiącu? W jakiej energii Wy nam się, drogie panienki, pokazujecie? Gotowe na wszystko, moi drodzy. Piękna wizualizacja ósemki kielichów. Zostawiam wszystkie trudne emocje, zostawiam za sobą wszelkie rozczarowania, jakiś czas impasu, izolacji, zamknięcia, lęku o przyszłość. Otwieram szeroko te drzwi i ruszę w stronę słońca.
Przepięknie pokazana właśnie energia, w której zgodnie z tą wibracją pazia i denarowego asa rozpoczynamy nowy etap życia. Jesteśmy dopiero w progu, dopiero otwarłyśmy te drzwi, ale mamy tą taką świadomość, tylko zobaczcie, osiem kielichów, dziewięć kielichów, że to nowe, które się dzieje w naszym życiu, tym razem nas nie zawiedzie. I tego się trzymajcie, kochane panienki, takiej właśnie odrodzonej nadziei. Bądźcie nastawione wobec grudniowych wydarzeń optymistycznie i nie obawiajcie się, że to, co ma miejsce w tym miesiącu, okaże się błędem czy jakąś pomyłką. Więc tak może trochę na wszelki wypadek, ale zapytajmy, co w takim procesie będzie pomocne? Co Was wesprze, moi drodzy? Hm, no nie uwierzycie. Kolejna karta osobowa i kolejna karta żywiołu ziemi. To jest naturalnie królowa denarów. A więc pamiętajcie o tym, że może coś dopiero w tym miesiącu w waszym życiu się rozkręca. Dopiero zaczęło się inicjować, manifestować. Może dopiero otwieracie te drzwi prowadzące na tę słoneczną drogę, ale wkrótce, mówi nam Tarot, przekonacie się, że warto było komuś, czemuś zaufać, że warto było w coś się angażować. I co może nie mniej dla Was ważne, to jest to, że mające miejsce wydarzenia Was nie zaskakują, nie sprawiają, że musicie ścigać się z czasem czy podejmować niekomfortowe decyzje. To wszystko dzieje się, moi drodzy, w Waszym rytmie. Dobrze, to co teraz robić? Co będzie najbardziej korzystne? Na czym się skupić? Co ma Wam na ten temat Tarot do powiedzenia? Kochani, kolejna karta osobowa. Bądź dobrej myśli, po prostu. To jest król kielichów. A jak wiecie, as kielichów właśnie symbolizuje nadzieję, optymizm, realizację tego, co bliskie waszemu sercu, tego, na kim, na czym wam zależy. To właśnie od kielichowego asa multiplikują się te dziewiątkowe energie, które będziemy mieli już za chwilę w sercu naszego rozkładu. To, co robisz, to, co aktywujesz, do czego zmierzasz, przyniesie ci szczęście. Więc choć może uznacie, że to jest głupie pytanie, to ja jednak zapytam waszych energii opiekuńczych, co z tego wyniknie. Bo może jednak obawiacie się, słuchając tego przekazu, że te asowo-kielichowe nadzieje okażą się płonne. Ja Was zapewniam, że nie. Inaczej nie byłoby denarowego pazia i tej denarowej królowej, która nazywana jest małą cesarzową, bo zwiastuje obfitość wszelkiego rodzaju. Co więc nam się pokaże przy tym pucharowym królu? Siła, moc, energia do działania, poczucie sprawczości i efektywności. A więc, drogie panny, w tym miesiącu na pewno sprostacie każdemu wyzwaniu i nie będziecie się obawiać żadnych potencjalnych, podkreślam, potencjalnych trudności, bo czy one w ogóle będą miały miejsce? Zapytamy się teraz, czy w grudniu coś okaże się dla Was trudniejsze, albo właśnie będzie stanowić swego rodzaju wyzwanie. No przekonajmy się. Nie, skądżeż? Tylko sami zobaczcie, królowa kielichów. Gdyby w talii byli dwaj królowie, to pewnie ta karta by się nam tutaj pokazała. A więc znowu tarot nam pokazuje, bądź dobrej myśli. Wszystko się uda, wszystko się powiedzie. Niezależnie od tego, czy kończysz pewien rozdział i przygotowujesz się do wejścia na tą słoneczną drogę, czy właśnie coś ważnego się w tym miesiącu inicjuje i ty decydujesz się na to, korzystając z jakiejś możliwości, czy angażując się w jakąś relację. Więc już tylko naprawdę dla formalności zapytajmy jeszcze o tą królową. Dlaczego tak jest, moi drodzy? Może nam tarot to powie. No, bo jesteś na właściwej drodze, we właściwym miejscu, bo to jest ta praca, ta aktywność, ta osoba. Pokazała nam się bardzo jednoznaczna odpowiedź, bo jest to naturalnie karta gwiazdy. Czyli albo robisz coś zgodnego, no w punkt, ze swoimi predyspozycjami, ze swoim potencjałem, albo właśnie dzięki tym grudniowym wydarzeniom, możliwościom wracasz na taką swoją przeznaczeniową ścieżkę. Wreszcie możesz zrobić coś, na czym ci zależy. Nie dostosowywać się do okoliczności, nie korzystać no, z takich możliwości, jakie są, tylko naprawdę podążać własnym, tym denarowym rytmem do tego, co ma dla Ciebie, droga panienko, kluczowe znaczenie. No to w takim razie, skoro Tarot tak jednoznacznie nam pokazał, że nie musisz się obawiać w grudniu zagrożeń, trudności, wyzwań, problemów, to zapytajmy jeszcze, co wyjątkowo będzie Ci sprzyjać. Co będzie w tym miesiącu pomocne? No, uwierzycie mi, druga denarowa królowa, mała cesarzowa, zapowiedź tej obfitości i wzrostu. Oczywiście znowu za chwilę ją dopowiemy, również z tego względu, że energia nam się powtórzyła, ale póki co chcę podkreślić, że bardzo szybko będziesz mieć taką świadomość, bardzo racjonalną, bardzo ugruntowaną, a nie tylko opartą na emocjach, że faktycznie, tak jak przed chwilą Wam powiedziałam, zmierzam we właściwym kierunku, jestem na właściwej drodze. A moje kielichowe nadzieje nie są na wyrost. No ale chciałabym mimo wszystko, żeby Tarot poszerzył nam tą narrację, która wiąże się z królową. Bezpieczna przestrzeń, domowe, rodzinne, ale i finansowe, zawodowe gniazdo. Tak energia czwórki buław jest pokazana w tej talii i jest pokazana bardzo trafnie. Wszelkie zagrożenia, wszelkie kłopoty, wszelkie trudności w efekcie tych transformacji grudniowych, tego zasiewu, w formie inicjacji czegoś czy kontynuacji, sprawiają, że zaczynacie funkcjonować, bo to aktywność, w przestrzeni, która jest dla Was bezpieczną, która jest dla Was komfortową. Że kiedy już trafiacie do tego miejsca, czy jest nią praca, czy jest nią jakaś Wasza działalność, czy stabilizacja finansowa, czy związek, to nie borykacie się z kolejnymi przeszkodami, tylko jesteście bezpieczne, jak na tej karcie pisklęta w gnieździe. No ale żeby nie było tak różowo, to zapytajmy, czy pomimo wszystko czegoś nie widzisz, czegoś nie dostrzegasz i to może Cię zaskoczyć. Jak nie teraz w grudniu, to już za chwilę, po nowym roku. Co na ten temat ma Wam Tarot do powiedzenia? Wy to widzicie? Która to już karta osobowa w tym rozkładzie? Zobaczcie, jak dużo w tym miesiącu będzie y, zależeć od Was, od Waszego punktu widzenia, Waszej perspektywy.
Nie będziecie borykać się z przeciwnościami losu. Nikt też wam życia utrudniać nie będzie. Ten paź kielichów, który ma właśnie w tym asie pucharów złotą rybkę, jest tego najlepszym wyrazem. Bo paź w tarocie właśnie żywiołu wody jest takim ucieleśnieniem czystej wiary, nadziei, że moje życzenia, moje pragnienia zostaną zrealizowane. Więc znowu, moi drodzy, podobnie jak w przypadku tej pozycji, gdzie pytałam o potencjalne trudności, nie ma niczego, czego byście nie dostrzegały, co by było przed wami ukryte, co by stanowiło jakąś no, niemiłą niespodziankę. Spodziewaj się najlepszego, mówi ta karta. Pięknie nam tutaj tarot przez te osobowe karty pokazuje tą waszą energię w grudniu. Paź denarów, paź kielichów, królowa denarów, jedna, druga, a tutaj król kielichów, królowa kielichów. Wszystko jest w idealnym balansie, w idealnej równowadze. To, czego pragnę na różnym etapie rozwoju, manifestuje się w tej denarowej energii w moim życiu. No ale tym bardziej musimy jeszcze tego pazia dopowiedzieć, bo to naprawdę rzadko się zdarza, żeby w rozkładzie nie było ani jednej karty, która budziłaby jakieś wątpliwości. Co więc będziemy miały, drogie panienki, przy tym paziu? No proszę bardzo, pazia i owszem, znowu denarów. Czyli zobaczcie, jakie macie tutaj zapewnienie. Coś zaczynasz, coś inicjujesz, coś kontynuujesz w sensie nowego rozdziału i przekonujesz się, droga panno, że jest to warte twojego zaangażowania, twojego czasu, twojej energii, bo raz, że przynosi ci zadowolenie, szczęście, jakąś pomyślność, a dwa, że nie jest krótkoterminowe, nie jest jak para w gwizdek, tylko w tych denarach nabiera bardzo konkretnych kształtów. Wręcz przy tej podwójnej energii królowych ma ten potencjał zapewnienia ci w danym obszarze twojego życia obfitości materialnej bądź emocjonalnej. Na co więc w tym miesiącu się otworzyć, żeby zwiększyć swoje szanse na sukces? Jakie może pojawią się nowe możliwości dla Was?
No i to jest kwintesencja tego rozkładu. Energia głupca, energia zerowa. Mamy przełom w kalendarzu i nie tylko, bo pamiętajcie, że mamy przecież w grudniu to zimowe przesilenie. A i wy w myśl tego rozkładu, przy tych wszystkich asach w dłoniach paziów, królów, królowych, jesteście w takim, no, yy, nie chciałabym nadużywać tego słowa, ale ono jest tutaj bardzo adekwatne, przełomowym momencie. Zerowa energia, a więc kończy się jakiś etap i zaczyna nowy. Tych, którzy coś kontynuują, którzy na coś pracowali, do czegoś dążyli, no nie muszę przekonywać, że za tą energią głupca należy podążać bez wahania, żeby właśnie spełnić w dziewiątce kielichów swoje marzenia, że o gwieździe nie wspomnę. Ale apeluję do tych panien, które w tym miesiącu będą przyjmować taką kielichową czy właśnie denarową ofertę. Nie macie podstaw do obaw, nie ma tutaj żadnego ryzyka. Wprost przeciwnie, jak zresztą same widzicie, przestrzeń, która dzięki temu wokół Was powstanie, będzie dla Was komfortową. No dobrze, no to jak już jesteśmy przy tym głupcu, to zapytajmy, co w tym momencie żegnacie wraz z tym grudniowym przełomem? Co zostawicie za sobą? No nie, kolejny paź, tym razem buław. A więc zostawicie za sobą takie aktywności, które okazały się falstartem, które nie przetransformowały się w taką królewską energię, nie miały kontynuacji. I muszę Wam powiedzieć, drogie panny, że to jest niewiarygodnie spójne z tym, co nam rozkład pokazał, zapewniając Was, że to, co konkretyzujecie, będzie wzrastać, że spełnicie tym razem swoje potrzeby, że jesteście na drodze do gwiazd, że ta wasza paziowa nadzieja będzie przeradzać się w radość, w królewską satysfakcję. Więc nawet jeżeli macie za sobą takie doświadczenia, które no nie są zbyt budujące, bo ja zaczęłam działać z jakąś pasją, ja byłam czy byłem pełny entuzjazmu i to się nie udało, to tym razem, moje drogie panienki, tak nie będzie.
Więc chociaż to kolejna karta osobowa, to jako energia odchodząca do przeszłości no, nie wymaga doprecyzowania. Ale oczywiście musimy zapytać, domykając ten rozkład, co w takim razie w grudniu, a szczególnie w jego trzeciej dekadzie, kiedy Słońce wejdzie do znaku Koziorożca, takiego właśnie ziemskiego, denarowego, wysunie się u Was na plan pierwszy i zacznie mieć kluczowe znaczenie. Dziesiątka denarów, moi drodzy. I zobaczcie tylko, jak ta karta jest pokazana. Jako dziewięć denarów plus jeden, czyli dokładnie to, co widzicie tutaj. Wzrost od pazia do królowej. No powiem Wam, moi drodzy, że z mojej perspektywy tutaj Tarot nam Ameryki nie odkrył, bo to jest dokładnie to, co już kilkukrotnie nam się w tym rozkładzie pokazało. Taki przekaz mówiący właśnie, że to, co robisz, ma sens, jest wartościowe, przyniesie Ci obfitość, przyniesie Ci zadowolenie, satysfakcję i pomyślność. Jest dobrze, dziewięć denarów, ale będzie jeszcze lepiej. Kiedy dorzucisz do tych swoich zasobów tego denarowego asa, którego trzymają w dłoniach obydwie królowe, no i oczywiście ten paź w sercu naszego rozkładu. A więc naprawdę, moi drodzy, macie podstawy, zgodnie z tym przekazem od Wszechświata, być dobrej myśli. A szczególnie te panny, które obawiają się, że może coś się dobrze zapowiada, ale niekoniecznie będzie takie na dłuższą metę. Będzie, moi drodzy, z całą pewnością. No ale skoro tak, to dopowiedzmy tą dziesiątkę denarów. Może jeszcze Wszechświat ma Wam coś na ten temat do powiedzenia. No i pokazał nam się as denarów, energia karty bramy w takiej czystej, złotej formie. To, co teraz inicjujesz, bądź co się rozkręca, nabiera tempa, jest w tej energii głupca takim twoim kolejnym etapem, rozdziałem, przyniesie ci obfitość. Klasyczny wzrost, jeśli chodzi o tarota, od asa do dziesiątki denarów. Bardzo się cieszę, moi drodzy. Tym bardziej, że pokazuje się to w waszej energii. I jest to, myślę, dla was dość istotne, że cokolwiek robicie, w cokolwiek się będziecie angażować, Robicie to po swojemu, we własnym rytmie, zgodnie z waszym punktem widzenia. Wspaniałego grudnia więc Wam życzę, kochani. Mam nadzieję, że w tym miesiącu spotkamy się jeszcze na czytaniach styczniowych. Zobaczymy, co z tym asem denarów dalej. Że zobaczymy się oczywiście na rozkładach na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. No a dzisiaj już się żegnam. Dziękuję za Waszą obecność na kanale, za poświęcony mi dzisiaj czas i uwagę. Do widzenia. Trzymam kciuki, drogie panienki.